Elo ćpunie?
Sam jesteś ćpun.
Piłkarzyk. Piłkarzyk jebany.
Sam jesteś ćpunem.
Bym cię tak kurwa!
Sklej tą pizdę, bym ci zajebał kurwa taką liście na łeb, ty cwelu walony.
Jebany. O, bym ci kurwa tak zajebał, ty kurwa! Aaa, bym ci kurwa zgniótł tak kurwa, tak o! I bym pierdolnął ścianę. Ćpun jebany.
Zamknij łeb walony śmieciu, nie nazywaj mnie od ćpunów, kurwa, wykręcu.
Ćpun, ćpun, ćpun.
Ty jesteś popierdolony jakiś, na umyśle.
Chłopie, zajebałeś krzesło z marketu z Lidla, kurwa, i coś pierdolisz do mnie.
Jak ty człowieku krechę wciągnąłeś?
Ty krechę, kurwa, krechę to bym ci kurwa tak zajebał, kurwa, lamusie jebany.
Ty jesteś jakiś... Ty masz jakieś odklejenie mózgowe.
Chłopie. Ale ty masz jebnięcie w łeb, wędkę w pokoju trzyma w kącie, kurwa, pierdoli do mnie jakieś w kocopoły, kurwa.
Ty jesteś popierdolony.
Ty, ktoś ci supeł na bluzie zawiązał, dał nie jebany.
Zamknij łeb, sobie związałem po prostu, żeby mi sznurki nie latały.
<laughs> Debil! To sobie wypierdol, bo tnij nożyczkami, kurwa, dał nie jebany.
<laughs> Ale ty jesteś popierdolony, ale bym ci lepę wywalił, przysięgam.
O, kurwa, zajebał. Chłopie, jak ja walnę, kurwa.
No a ty co? Ale cię wykręciło po tej kresce, nie? Dobry towar.
Nie, ja nic nie ćpałem.
No ćpunem jesteś.
Ty kurwa, <laughs> ja nic nie ćpałem pedale jebany, jestem kurwa sober.
No i czemu? <laughs> A ty jakąś Monalizę, masz obraz jakiejś Monalizy z tyłu.
Ćpam sport. Ty idioto jebany, Mona Lisa, ty kurwa cynglu jebany, ty to ci wygląda na Mona Lisę?
Jakiś Jaylee Monroe, jakiś Jaylee... No ja wiem, że to jest Jaylee Monroe.
No, to Marilyn Monroe, kurwa, Mona Lisa, we ty chłopie, weź ty się pierdolnij w łeb.
<laughs> Kurwa, kup se słuchawki, czy wieko nie połamane jakieś masz poklejone.
Essa, jebać ciebie, kurwa, i twoją familię.
To ciebie jebać właśnie.
Chuj! A ciebie też pierdolić jeszcze bardziej.
Nie ciebie bardziej.
Jebany lamusie, jakąś cegłę od starego dostałeś.
Kogo?
Cwelu jebany, chuj.
Kogo? Kogo?
O, kogo to obchodzi? O, ale jesteś cwaniaczkiem, o.
No ale co? Bo co dostałem od taty?
Cegłę jebane pedale, w pysk, śmieciu.
<laughs> Czemu tak mówisz? Jesteś głąbem totalnym. Turbo przygłup.
Ale jesteś nubem.
Jesteś turbo przygłupem.
Ale jesteś też nudziarzem jebanym. O, szczochy starego se popija. Ty, etykietę ci ktoś zajebał z nich.
Twoja matka, która właśnie jest tutaj pod stołem. O, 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 o! <laughs>